Dzień dobry, dzień dobry, witam Was cieplutko i serdecznie w ten oto bardzo wyjątkowy poranek. Czemu jest wyjątkowy? Dlatego, że dzisiaj tyle się będzie działo, w ogóle jak ja wyglądam, jak powinno. No ale cóż, tyle się będzie działo. Dzisiaj robię bardzo mały, taki tycik trening, ale to nie znaczy, że nie zaleje się potem. Zaleje się i to bardzo, bardzo mocno. Powiem Wam, że dużo się u nas w domu dzieje. Ja w ogóle dużo jeżdżę, dużo coś tam robię, różnych takich rzeczy. Jestem megaśnie zmęczona, a w ogóle to mój misiek jest bardzo zmęczony. Biedny facet, biedny facet, ale takie życie. Ja właśnie jestem w kuchni, co możecie zauważyć. Śmieciuchu, nie, co do tych owoców, skąd te muchy się biorą? No nie mam pojęcia. Dobra. Wracając, dzisiaj mam tyle roboty, tyle mam roboty, tyle, tyle, tyle. I za dokładnie dobę będziemy w wyjątkowym miejscu z wyjątkowymi ludźmi. Tak. Jeszcze wam nie zdradzę, a zresztą, no to sami zobaczycie, jak to będzie, co to będzie. Do czego ja biję? Do tego, że dzisiaj jadę, ja wyjeżdżam. To jest bardzo króciutki wyjazd, bo tylko weekendowy, a większość będziemy w podróży. Niestety tak czasami bywa. Jedziemy samochodem, jadę ja, moja mama i misiu. Czekajcie chwilkę. Dobra, a tam gary. To w ogóle okres i te sprawy. Wysypało mnie. Zawsze tak jest, jak chcemy pięknie wyglądać. To nie, to jakieś syfy, jakieś gdzieś tam kaszel, katar. Zależy od sytuacji. Człowiek zawsze ma to, czego nie chce mieć. O, a to, co chce, to nie ma. W sensie, że no, jak chce tak ładnie wyglądać. Do czego jeszcze ja biję? No i jedziemy sobie. Dzisiaj mam tyle załatwiania. W ogóle tak. Opłaty, bo dzisiaj jest piątek, piąteczkę, piątunio, trening, robię tylko króciutki trening, ale intensywny i przez sobotę, niedzielę, poniedziałek w ogóle nie ćwiczę i w ogóle nie zważam na to, co jem. Także jem na full wypasie same, jak będzie trzeba niezdrowe rzeczy, znaczy jak będzie trzeba, wiecie o co mi chodzi, jak będzie taka okazja, potrzeba, same niezdrowe rzeczy. Co jeszcze?
Dzisiaj zakupy z mamą, pakowanie, co prawda trzydniowe, ale jesteśmy bardzo podekscytowani. Czemu nagrywam tego vloga? Bo później jak wrócę, nie biorę kamery ze sobą, bo jest popsuta. Nie biorę kamery ze sobą, bo jest popsuta. Kupię ją dopiero, myślę, że tak jak mi podpowiadaliście na Black Friday, więc mało nagrywam, ale dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Myślę, że trochę będę nagrywała na Instagrama, trochę będę nagrywała gdzieś tam telefonem, będą zdjęcia i do tego vloga wam dorzucę. Oczywiście też jadę zrobić zakupy dla moich dziewczyn, bo Russell zostaje z moim bratem, także będzie tak przeplatane i będzie miał świetnie zorganizowany czas, bo tutaj Halloween będzie parada w Barrhead. No będzie się działo, moi drodzy, także za chwilę ćwiczenia. Aha, jeszcze spakować się, bo ja w ogóle nie jestem spakowana, w ogóle nie. Wczoraj przyjechałam do domu przed 12. Tyle się dzieje, fantastycznie się dzieje. Aha, moje nowe paznokcie, żeby mi pasowały do kreacji, do mojego ubioru na sobotę. Bo nie powiedziałam wam, ale wybieram się na imprezę. Tak, na imprezę. Dobra, do zobaczenia później. Dobra, słuchajcie, moje żuczki, tak wyglądam po treningu. 15. Dzisiaj sukces HIIT, czyli hardcore, krótko, intensywnie, bo nie mam czasu. Teraz biegnę na kąpiel, szybką kąpiel, bo mam 20 minut do wyjścia. Później wracam, ogarniam się, biorę dokumenty, lecę. Także co chwila będę nagrywała takie bardzo short, short informacje. To będzie fajny vlog, pomimo tego, że to takie poplątane z pomieszanym. Dobra, robaczki, żuczki moje kochane, już jestem ogarnięta, tylko muszę ubrać jakieś świecidełko. Tylko które? To nie, to nie. Teraz mam tutaj, z tego względu, że no tam spadało mi cały czas, wiecie? A tu znowu jest takie nieporęczne. Denerwuje mnie wręcz, jak tutaj to stoi, bo nie widzę. Co mam dokładnie? Uwaga. Czy odpięłam to, co chciałam? Odpięłam to, co chciałam. Serduszko dzisiaj chcę ubrać. Po prostu. Okej. Mam to. Także lecę do mamy. Dzisiaj tak chodzę. Dzisiaj tak chodzę. Tylko rzęsy leciutko podkreśliłam. Nawet tego syfa nie zatuszowałam. A może sobie go trochę może go maźnę, że tak powiem. Uwaga, zasłaniam. Tak, wiem. O. Co mi tam spadło? A, perfumy mi spadły. Którym... Dobra, tu jest to. Mhm. Szybka akcja. Korektor.
I to wszystko. I to jest całe i paluchem. Ktoś powie paluchem, no paluchem. Cały sekret. Zaraz nie będzie widać. Aż tak bardzo. O, i już. Już! Mam twarz. Dobra, zbieram się z mamą na zakupy. Oczywiście pokażę wam, jak wrócę, co zakupiłam. Także tyle się dzieje, tyle się dzieje. Nie mogę się doczekać tego weekendu. Boże, jak fajnie. Jeszcze kilka godzin dzieli nas od wyjazdu. Tak. Długiej drogi. Dobra, robaczki. Idę do mamy. Jestem zmarnowana. Jeszcze tyle roboty przede mną, że ho, ho, ho. Tak jak mówiłam wam, jedziemy dzisiaj, mamy wyjazd. Jest godzina 15 po drugiej, ja dopiero wyszłam do domu. Jak możecie zaobserwować, tu są zakupy i kontroler jakości. Zgubił pan coś tam? Merda ogonem, czyli potwierdzenie. <laughs> Dobra, co ja wam powiem, to wam powiem to, że muszę tak nagrywać, takie dziwne ruchy robić tą kamerą, z tego względu, że muszę ją trzymać. Bo muszę wyciągnąć te zakupy i wam je pokazać. Znaczy muszę, chcę. Spieszę się, także zaraz wam pokażę. Dobra, będzie bardzo, bardzo niezdrowo, ale mamuśka z tatuśkiem wyjeżdżają, więc dzieci mają przyzwolenie. Ja też będę bardzo niezdrowo jadła, w ogóle nie ćwiczyła, piła alkohol i w ogóle wszystko zakazane, ale robię to świadomie, więc wybór należy do mnie. I dzieciom w ten dzień też pozwalam na grzeszki, no bo od czasu do czasu można, a nawet trzeba. Chleby i bułki, mięso mielone, 5% energy drinki na wyjazd, gotowany kurczak, jogurt naturalny, dwa mleka łaciate, tłuste, zupki chińskie, ryba na dzisiaj. Przed wyjazdem obiad zrobię, żebyśmy zjedli. No i Russell też musi zjeść obiad. Płatki słodkie, pomarańcze, cytryny, cukierki na wyjazd, bezcukrowe, lubię te cukierki, ogóreczki, dwa mleka niesłodzone, a migdałowe, jabłka deserowe, dwie paczki pomidorów, chyba jest więcej ich. I tutaj właśnie jedne dla kurczaki, coś jak KFC, tak wiem, dużo kalorii, dosyć niezdrowe, bla bla bla.
Trudno, ale smaczne, smaczne i polecam. Tak, są rzeczy, które są niezdrowe i też mogę polecić i to jest właśnie to. Jedne dla dziewczyn zostaje w domu, drugie jest dla brata i dla mojego syna. Na drugi dom i jajka. Za chwilę pokażę Wam resztę, tylko to pochowam. Zobaczcie, gazetka z Morrisona. Kiedyś nie było, teraz wszędzie są. Wzięłam na zobaczenie, co tam jest, jak tam, bla, bla, bla. Dobra, Flora Light, princesa kokosowa dla Russella. Ser taki, bo nie byłam pewna, czy mają w domu. Grapes, ale winogrona dla dzieci. Tutaj dla mnie, ja uwielbiam jeżynę, z 2 funtów na 50 pensów. Batony, dwie paczki wzięłam, bo promocja. Serki uwielbiam, jedna paczka idzie na drogę. Od razu może. Nie, zaraz pochowam, bo nie mam jedną ręką jak. Batony proteinowe na drogę. Dla Russella batony, dla dziewczyn na obiady pierś z kurczaka, jogurt do domu. Tutaj takie paski dla Russella. Na drogę dla nas proteinowe kurczaczki. Jedno zostaje dla Russella. Później ten chleb to nie, to jest Russella wyciągnięty. Taki chlebek kupiłam dziewczynom. Jakieś smarowidło, pomidory, mozzarella, kapusta pekińska i steki. Zobaczcie, jakie ładne steki. Śliczne. Dobra, kochani. Ja pochowam to, za 15 minut mój brat przyjdzie czekać na Russella, ja wtedy jadę po Miśka, wracam, pakujemy nas, robię obiad, pakuję nas, szykuję i 5:00, 6:00 wyjeżdżamy. Yes, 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 yes. Trochę jest taki stresik, dlatego jestem już taka busy, ale będzie okej, będzie okej. Będzie super, nie tylko okej. Auto zatankowane, to zrobione, to zrobione, to zrobione, popłacone, po wszystkie rzeczy, co miałam załatwić, załatwione, także pikalo, piccolo. Nie wiem, co chciałam powiedzieć. Do później. Piękny fryc, ale tak będę właśnie jechała. A tu mamy takie pobojowisko i biegamy, plączemy się w tom i we w tom. Nie, wszystko jest okej. Myślałam szczerze, jak utknęłam jadąc po Misiosława i utknęłam w korku i jechałam przez nie wiem ile, to szczerze powiedziawszy myślałam, że to będzie gorzej. Jeszcze tylko pranie wyciągnę i zbieramy się, pakujemy się, wychodzimy. Jest 5 po, myślę, że do 15 po powinniśmy wyjść z domu. Także resztę dogram Wam w formie zdjęć albo filmików z Instagrama. Także do zobaczenia. Oglądajcie dalej.
Dobra, pierwszy serwis. O, jeszcze raz nogę złamałem. Pierwszy serwis, idziemy się zeszczać. Taka informacja. Dwie bite godziny 2 godziny.
Jasne, 2 godziny. Półtora max.
No, półtora. O, duże opóźnienie i dzięki temu przypłynęliśmy. <laughs> Przynajmniej tu jest fantastyczne słoneczko. Jesteśmy już zmęczeni. Śpiący, śmierdzący. I jeszcze godzina. Jej. Hej, jesteśmy u cioci i u wujka.